Rysio na koniku. Pędzę na koniku białym i choć jestem jeźdźcem małym, radość czerpię z tej prędkości, galopuję do przyszłości. Szybko rosnę, w mig się uczę, nie marudzę, rzadko smucę. Jem, co ugotuje tata, sprzątam książki i zamiatam. Lubię także pomóc mamie, gdy szykuje mi śniadanie. Gdy Amelia w głos zapłacze, wydobywam ją z rozpaczy. Słowem fajny ze mnie gość, chociaż bywa daję w kość. Jestem grzeczny i uroczy, mam niezwykłe, bystre oczy. Chłonę wiedzę, lubię zmiany, więc z konikiem się kochamy. Spójrzcie, jaki ze mnie chwat, gdy odważnie zwiedzam świat. Konik pędzi, ja na grzbiecie, z nim niestraszne mi zamiecie wichry, deszcze lub pioruny, śnieżne burze i bieguny. Będę pędził ile sił, tak jak długo będę żył. Geny babci chyba mam, to potwierdzam dzisiaj wam.